Witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Konglomeratu Podcastowego. Dzisiaj mówi do Was Hubert Spandowski, czyli Mando. Jest ze mną Michał Rakowicz, czyli Jerry. Witam Cię bardzo serdecznie, cześć.
Cześć.
I jest z nami Marek Wyszyński, czyli Rychu. Ciebie również witam, drogi Marku. Cześć.
Cześć Mando, cześć Jerry.
Czołem, czołem.
No i skoro jesteśmy w tym gronie, to rozmawiamy o Gwiezdnych Wojnach. Zamykamy zaległości komiksowe. Została nam jeszcze jedna książka, ale komiks na razie zamykamy i jesteśmy na czysto, mamy wakacje. Przy czym jak we wrześniu gruchnie, to ino raz i będziemy się z tego wygrzebywać podcastowo przez następny do końca roku pewnie. A my dzisiaj porozmawiamy sobie o komiksie Łowcy Nagród, tom pierwszy, Najgroźniejsi w Galaktyce, czyli trzeciej serii ciągłej, wydawanej przez Marvel w oryginale, wydawanej przez Egmont u nas. Trzecim ongoingu, którego akcja rozgrywa się po epizodzie 5. Jest to pięciozeszytówka i jest to komiks, który już z okładki pokazuje nam postać Valensa, czyli tego Terminatora gwiezdnowojennego, którego tak naprawdę w Polsce jego historię poznajemy od końca, bo on pojawił się w komiksie Imperial Cadet, który był pod Hana Solo i tam chyba miał swój debiut. Pojawił się w komiksie Na celowniku Vader, który będzie wydany u nas we wrześniu, no i potem jego końcówka to jest właśnie Łowcy Nagród, przy czym tutaj mamy genezę, chyba, bo jest geneza tej rany, którą ma na twarzy, czyli tak jakby retrospekcja chyba jedna z pierwszych, wydaje mi się. Dobrze, zanim przejdziemy do fabuły i żebym ja się nie nagadał, może Rychu będzie znów fabułę streszczał, <laughs> bo teraz Jerry o twórcach musi...
O nie.
<laughs> Dobrze, to pomilczysz sobie kilka minut. To Jerry, powiedz nam, kto za ten komiks odpowiada.
Za scenariusz odpowiada Ethan Sacks i to jest człowiek, który no, trochę w Gwiezdnych Wojnach robił. On odpowiadał za miniserię Star Wars Galaxy's Edge, czyli ta seria komiksów związana z parkiem rozrywki. Odpowiadał za Star Wars...
A są tu nawiązania nawet, nie? Bo część wydarzeń jest na Black Spire, na Batuu.
Mhm. Tak, dokładnie. Później on pisał również, czy raczej pewnie chronologicznie to wcześniej, Star Wars Allegiance, czyli ten komiks, który miał się, czy ukazał się jakby w Stanach Zjednoczonych przed dziewiątką. My go chyba nawet wspólnie przeczytaliśmy, ale jakoś nie zeszło, żeby go omówić. I pojawił się też...
Nie, ja nie przeczytałem.
A nie przeczytałeś, no to widzisz, to ja przeczytałem wtedy, to jeszcze może kiedyś do niego wrócimy.
I on pojawił się również w Age of Republic specialu numer 1. I to jest też miejscówka, która go łączy z naszym rysownikiem, z Paolo Villanellim, który także ma pewne portfolio, jeżeli chodzi o Gwiezdne Wojny. Wspólnie właśnie z Sacksem odpowiadał za to Age of Republic Special pierwszy, rysował Lando Double or Nothing, pierwsze Dark Visions Vadera, które omawialiśmy, z tego co pamiętam. Także komiks pod Jedi Fallen Order. Będzie pewnie okazja go oglądać, bo on rysuje The High Republic, czyli no, zakładam, że się pojawi nam właśnie w ramach tej jesiennej fali gwiezdnowojennej. No i cały czas odpowiada za łowców nagród, czyli to nie jest tak, że to jest jakiś tam jednorazowy strzał przy tym albumie, tylko no on od tego pierwszego zeszytu póki co cały czas rysuje właśnie te komiksy. No także panowie trochę w tych Gwiezdnych Wojnach już za sobą mają. A ciekawostka tak na koniec, jeżeli ktoś w komiksowie siedzi, to za okładki w Łowcach Nagród tutaj odpowiada Lee Bermejo, co jest w sumie, mówię, dosyć ciekawą rzeczą, no bo to jest dosyć uznany rysownik w komiksowie i właśnie twórca okładek, więc no taka ciekawostka, że dosyć głośne nazwisko akurat w sumie w takiej no jakiejś trochę drugoplanowej roli.
A ci powiem, że ja zapomniałem. Albo nie wiedziałem, albo wywiało mi to z głowy, a po tych okładkach faktycznie widać jego styl. Także jakoś tak nie wiem, w ogóle o tym nie pomyślałem. On robił też okładki, bo oczywiście on ilustrował dużo komiksów, ale w takiej roli, czyli gościa od okładek, był w przypadku Bastionu Stephena Kinga. Ale chyba tylko do 3 albo 4 pierwszych serii i potem odpadł i ktoś inny robił okładki. Też fantastyczne okładki to były. Dobra, to skoro Rychu tak się tutaj bronisz, żeby tej fabuły nie streszczać, to jeszcze...
A ja się chyba pokuszę. Wiesz, o to streszczenie fabuły, bo w zasadzie
A pokusisz się? O, proszę. Proszę. To słuchamy, słuchamy.
to można zamknąć w jednym zdaniu.
To dokładnie.
Bo osią fabuły tu jest polowanie na łowczynię nagród, na kanolarz czy najemniczkę, na którą polują Valance, Boba Fett i teraz to trzecie imię cały czas lotuje, Bosk.
<laughs>
I tak naprawdę tak, to jest ich więcej, ale no oni
No tu jest ich więcej. Jeszcze jest Oris, czyli taki wynajęty łowca. Jeszcze jest Tonga, siostra bliźniaczka Tongana, który zginął w pierwszej misji, także tutaj jest całkiem sporo tych łowców.
tak, fakt, że jest ich trochę więcej, natomiast no ta trójka jest jakby na tym pierwszym planie, a to nawet przesadzam, bo tak naprawdę na pierwszym planie jest Valance, cała reszta tutaj jest jakby pojawia się gdzieś tam w trakcie.
I cały komiks to jest, mówię, to jest to polowanie na Nakano i jednocześnie przeplatane z retrospekcjami, z których się dowiadujemy, dlaczego jest w ogóle nagroda za jej głowę. I to tyle. Tak naprawdę to ciężko by było coś więcej tutaj dopowiedzieć.
Mhm. No to tyle w zasadzie. To ja jeszcze dopowiem. Oprócz tego też pojawia się Afra i Czarny Kransztan, ale oni tylko jakby rzucają sugestie Boskowi, a sami nie biorą potem udziału w łowach. Tak, mamy tutaj tło do całych wydarzeń, to jest taka odwieczna wojna pomiędzy dwoma klanami, pomiędzy dwoma wielkimi syndykatami zbrodni, czyli klan Niepokonanych i Lament Żałobników. I w pierwszej scenie widzimy retrospekcję z pewnej akcji, w której brali udział wszyscy ci łowcy nagród i ona zakończyła się źle. Już z pierwszych stron dowiadujemy się, że Nakano Lash zabiła swojego pracodawcę, który był synem szefa Lamentu Żałobników. I potem przenosimy się w teraźniejszość i tak naprawdę skaczemy. W teraźniejszości ta jedna linia to jest właśnie polowanie na Nakano, która znów się pojawiła i wszyscy łowcy dostają od kogoś gdzieś zlecenie i każdy ją ściga i ścierają się między sobą, spotykają się na kolejnych etapach tej podróży, więc zawsze walczą i walczą i walczą i te wszystkie walki są przecinane retrospekcjami z różnymi innymi walkami z przeszłości, gdzie się strzelają i wybuchają. I te retrospekcje to są po pierwsze na przykład jakieś tam podbudowania relacji pomiędzy danymi postaciami, przy czym relacji, które ograniczają się do walki, albo ta pierwsza właśnie misja. Ona jest nam, tutaj karty są odkrywane kawałek po kawałku, do samego końca, że nie, my wiemy, że Nakano Lash dokonała tej egzekucji, zastrzeliła pracodawcę, ale nie wiemy dlaczego, nie wiemy, co tam się wydarzyło, nie wiemy, kto zabił brata bliźniaka, nie wiemy, kim był cel dla łowców nagród i tak dalej, i tak dalej.
No tak, aż do ostatniej strony praktycznie.
Nie? Także to się odsłania po kolei. Jest to poprzeplatane i bardzo, bardzo chaotyczne. Przynajmniej przy pierwszej lekturze naprawdę jest duży chaos.
Mhm.
Bo ja akurat zacząłem czytać drugi raz i powiem wam, że za drugim razem ten minus trochę odpada, bo ta historia ostatecznie okazuje się bardzo prosta i przy drugim razie no to takie, wiesz, taka prościutka historyjka, nie? Która sobie jest pocięta.
Ale ten chaos jest moim zdaniem dużym problemem i on, to, że ty mówisz, że przy drugiej lekturze on odpada, to dla mnie nie jest absolutnie żadnym plusem.
No tak, ale mało kto będzie czytał to drugi raz, nie?
No właśnie, nie, bo tutaj to jest tak, że
No to no ja wiem, że to nie jest plus, to nie jest komiks, który czyta się dwa razy, nie?
Nie,
tak, no
<laughs>
absolutnie.
to jest
No, mnie on zmęczył. Sorry, Jerry, wszedłem ci w słowo, ale tak.
tak, no to jest spoko, spoko.
Ja po prostu, słuchajcie, ja ten komiks tak naprawdę przeczytałem przed nagraniem. Jak cały czas to odwlekałem, miałem to zrobić dawno temu.
No jak zawsze.
Nie, ten autentycznie skończyłem czytać godzinę temu. Tak to zawsze, powiedzmy, był ten dzień przynajmniej wyprzedzenia. I I naprawdę ten komiks nie zmęczył, zwłaszcza te pierwsze strony, gdzie absolutnie nie wiadomo, co się dzieje, nie wiadomo, kto jest kim, kto jest po której stronie. Tu coś wybucha, tam coś strzela, nie wiadomo, kto dostał w ryj. I mówię, kurde, jak tak dalej będzie przez resztę komiksu, no to słabo. Później mam wrażenie, że to się trochę uspokaja, albo ja już po prostu zacząłem łapać, co tam się dzieje, ale naprawdę
Niewiele się uspokaja. Wiesz co, tam cały czas są strzały i wybuchy, tylko ta historia ci się zaczyna układać, no i coś ten komiks daje, nie?
może tak. Może tak, ale mówię, no to jest, tak jak Jerry powiedział, to jest ogromny problem tego komiksu i no trochę ma słabe wyważenie pomiędzy akcją a fabułą, bo pierwsze jest bardzo dużo, a drugiej nie ma w zasadzie w ogóle.
Oprócz tego.
No i tak a propos tego chaosu jeszcze, to ja wam powiem, że według mnie jest trochę tak, że tak jak rozumiem, co tutaj twórca chciał zrobić, bo on chciał zrobić taką główną oś, czy zaserwować nam główną oś w postaci tej akcji z przeszłości, która będzie właśnie tak nam prezentowana kawałek po kawałeczku w całym tym pierwszym tomie, żebyśmy mieli ten wielki reveal, to już pokazanie całej tej tajemnicy i o co w tym wszystkim chodzi właśnie na końcu ostatniego zeszytu, czy gdzieś tam pod koniec całej akcji, żebyśmy byli zaskoczeni i żeby to był taki lep na dalszą część serii Łowców Nagród. Natomiast według mnie to niestety się bardzo źle czyta i to się nie sprawdza. Dlatego, że tutaj to, co ty, Rychu, powiedziałeś, że tutaj mamy zaburzone te proporcje, to ja bym powiedział, że raz, że mamy zaburzone te proporcje, bo to jest zdecydowanie prawda i to jest bardzo duży problem, bo tutaj w tym komiksie w zasadzie nie ma żadnego spowolnienia. Ja jestem w stanie zrozumieć, że tak niektóre komiksy są pisane, szczególnie ta taka, powiedziałbym sobie, papka dla oczu w postaci właśnie różnej superbohaterszczyzny, gdzie po prostu akcja goni akcję, ale tutaj tego jest za dużo, bo po prostu tutaj no, nie dostajemy absolutnie nic innego, a niestety na to się nakłada problem jeszcze dwojakiego rodzaju.
Mhm.
Po pierwsze ilość postaci, bo tych postaci jest po prostu zwyczajnie za dużo, nie? Tutaj to ma stworzyć nam jakąś taką stawkę, nie?
Mhm.
Na zasadzie takiej, że wszyscy szukają Nakano Lash, więc po prostu na każdej stronie w pierwszych dwóch zeszytach wyskakują nam nowe postaci, które polują na Nakano i one są później wprowadzane i większość z nich, tak jak ty z kolei, Mando, powiedziałeś, dostaje jakąś mikropodbudowę w postaci retrospekcji. A właśnie drugi problem, który się na to jeszcze wszystko nakłada i który potęguje ten chaos, że nie dość, że my mamy oś w postaci tej głównej akcji z przeszłości, która łączy nam tę podstawową ekipę łowców nagród, to jeszcze dostajemy różne retrospekcje do różnych postaci, do właśnie różnych relacji i no, mi się czytało ten komiks fatalnie. My źle ocenialiśmy Vadera ogólnie Ale moim zdaniem z tej pierwszej trójki to Łowcy nagród, ten tom pierwszy wypada zdecydowanie najgorzej, bo moim zdaniem ta historia stwarza potencjał i ja być może od drugiego tomu będę inaczej oceniał już Łowców nagród, bo widzę tutaj, że ten sam pomysł jest niezły i z niego można coś fajnego wycisnąć, ale ten pierwszy tom to miał być tylko lep na czytelników, żeby było dużo łowców nagród, żeby się pojawiły te filmowo rozpoznawalne też postacie z Fettem na czele. Właśnie mamy też Boska, który gdzieś tam jest dobrze kojarzony. No i tyle. No i oni musieli się pojawić, żeby był ten lep dla fanów, żeby w ogóle było po co czytać tę serię. No tylko, że to kompletnie nie działa moim zdaniem. Nie? No naprawdę, tutaj te ich występy są słabe, przez to też źle wypada to wprowadzenie Valance'a, no bo on tutaj jest głównym bohaterem, ale w zasadzie to, jak on jest zaprezentowany, to dla mnie jest nieciekawe. No ja bardzo, bardzo mocno się rozczarowałem i no póki co, tak jak mówię, najgorszy zdecydowanie z tej nowej trójki dla mnie jest ten komiks.
No on tym głównym bohaterem to zostaje tak naprawdę na ostatnich kartach. Może jest go trochę więcej i w całym tym komiksie, no ale tak naprawdę to to, że wszystko się będzie kręciło wokół niego, przynajmniej dla mnie, tak? Osoby, która go w zasadzie nie znała, no to wszystko jest gdzieś tam, to faktycznie zamyka się na tych ostatnich kilku stronach, tak? I tu wiemy, że dalej już raczej będziemy tylko za Valancem podróżowali, a cała reszta będzie się gdzieś pojawiała. Także to nie będzie kilka historii raczej toczonych równolegle.
No wiesz, następny tom ma tytuł Cel Valance i widzimy pojmanego Valance'a i Zuckussa i jeszcze tego, nie pamiętam jak się ten trzeci nazywa na okładce, czyli kolejni łowcy nagród, którzy mignęli w Imperium kontratakuje, więc z kolei w następnym tomie może być polowanie na Valance'a różnych innych łowców nagród. Nie mam pojęcia, no ten tom już pewnie wyszedł w Stanach, więc to jest takie gadanie bez sensu.
Mhm.
Ale ja nie mam takich odczuć jak Jerry. Przy czym, no, znaczy mam takie odczucia, <laughs> jeżeli chodzi o ten komiks, że on był ciężki. On był przeładowany po prostu tym wszystkim. Przy czym to nie było u mnie jakieś wielkie rozczarowanie, bo ja kiedyś przykartkowałem pierwszy zeszyt, byłem przygotowany, no ale to wcale nie sprawia, że zeszyt staje się lepszy. Po prostu siadając do tego tomu wiedziałem mniej więcej, że to będą takie wybuchy, strzelanki, wsadzanie kurde kija w kosmiczne szprychy, bo nawet taką scenę tutaj mamy. No i tu się zgadzam, że jest pieruński chaos, czyta się ciężko, te retrospekcje wprowadzają jeszcze więcej chaosu, ta układanka rozbita to taki jest, powiedziałbym, przerost formy nad treścią, ale to chyba źle, bo ta forma to też nie jest plus tutaj, więc w sumie nie wiem, jakiego tutaj użyć sloganu, ale ja mimo wszystko stawiam ten komiks dużo wyżej niż Darth Vader. I gdy ta historia mi się ułożyła, ona chociaż jest bardzo, bardzo prosta, to i tak była ciekawsza i ten komiks mi nie Nie wypaczał postaci, nie ośmieszał ich, nie stawiał ich w kretyńskich sytuacjach jak Darth Vader. On był po prostu męczący przez formę i przez ciągłe wybuchy i ciągłe strzelanie i bieganinę i jeszcze to takie, wiecie, te dialogi też nie były najlepsze, bo to wbiega Boba Fett, zabiję cię, teraz ja cię zastrzelę. Nie, ja tu oczywiście koloryzuję, to nie było tak cały czas, no ale jest męczący, ale ja go stawiam dużo, naprawdę dużo wyżej niż Darth Vader, także u mnie, moim zdaniem tak źle nie jest, nie? Ale nie jest też dobrze. <laughs>
No ja nie wiem, czy ja bym go stawiał dużo wyżej niż Darth Vader, na pewno trochę. <laughs> Na pewno trochę wyżej moim zdaniem stoi. No mówię, faktycznie pod koniec to wszystko zaczyna gdzieś trzymać się kupy. I nawet chyba czuję, że będę mógł polubić Valance'a. Tak jak mówiłeś, no dialogi są kretyńskie. Mnie drażniła sama obecność Boby Fetta jeszcze. Tak, ja bym bardzo chciał zobaczyć bez Gwiezdne Wojny, bez tej masturbacji, mówiąc brzydko, tą postacią, bo on ma być zajebisty i jak się pojawia, to jest wiadomo, że jest od razu najbardziej przeładowaną, przepakowaną postacią w danym kadrze i tylko cudem tak naprawdę to on nie wychodzi zwycięsko z jakiejś tam potyczki i tak w kółko, tak?
No to też, no ale to wiesz, to...
I podejrzewam, że za każdym razem jak Boba się będzie pojawiał, to mniej więcej taki będzie ten schemat. Dlatego mówię, ja bym bardzo chciał, żeby go było jak najmniej w tych kolejnych częściach.
No ale wiesz, ale to jest komiks Łowcy Nagród i ja wiem, że można zrobić komiks Łowcy Nagród bez Boby Fetta, tylko z nowymi Łowcami Nagród, ale jednak dużo ludzi na niego czeka, nie?
Wiem.
A w nowym kanonie on do tej pory nie był tak eksploatowany, bo do tej pory on nie żył, nie?
Tak.
Do momentu drugiego sezonu Mandalorianina on był uśmierconą postacią, więc w tym momencie, skoro on przewozi Hana Solo, no to podejrzewam, że no, on będzie centralną postacią serii pomiędzy epizodem 5 a 6, czyli nadchodzącym, czy tam już funkcjonującym w Stanach, funkcjonującą wojną łowców nagród. Nie? No ale zgadzam się z tobą, że ja też nie przepadam za Bobą i jak on tu wpada i robi zadymę i gdzieś tam przez jakiś przypadek, bo coś się zawaliło albo ktoś go popchnął, no to jednak tego nie wygrał i znów wpada i znów robi zadymę i jest niby dobry, niby zły i ja ogólnie nigdy nie byłem fanem. A jeszcze na koniec mnie wkurzył, wam powiem, bo mi się nie podoba finał wątku tej bliźniaczki, Tongi. Bo on jest rozrysowany, ma podbudowę, my poznajemy jej życie teraz, poznajemy jej przeszłość, poznajemy jej teraźniejszość i ona dochodzi do pewnego punktu, gdy dowiaduje się pewnych rzeczy.
Mhm, tak.
To jest jakiś taki punkt przełomowy i nagle <laughs> wpada Boba. <laughs> I to bez sensu w ogóle.
No.
Ja byłem rozczarowany tym, to było bez sensu jak dla mnie.
Ale to moim zdaniem był dziwny zabieg, bo mam wrażenie, że to jest coś, co miało wywołać u nas emocje, bo u Valance'a wywołuje, A tak naprawdę to było, nie wiem, 5 kadrów na krzyż, tak? Które miały gdzieś dać nam tą podbudowę, sprawić, że tą postać w jakiś sposób polubimy, czy będziemy z nią sympatyzować i finalnie będzie nam jej żal w jakiś sposób, nie? Więc to moim zdaniem też nie zagrało i te kadry z tej w zasadzie, z tego ostatecznego starcia moim zdaniem są mega głupie, tak? W których ona się pojawia i to też mnie strasznie bolało.
Ale cały wątek Fetta jest moim zdaniem głupi, bo to jest trochę tak, że to, co ty mówisz, Rychu, to zdecydowanie tak powinno być. Czy myślę, że taka była intencja scenarzysty, żeby nam to zadziałało, zagrało jakoś tam na emocjach.
No ale nie zadziałało w ogóle. Absolutnie nie zadziałało.
Tak, ale to nie ma prawa zadziałać, bo ten komiks jest tak chaotyczny i tak przeładowany akcją i postaciami, że po prostu, no jeszcze, wiecie, dużą ilością nowych postaci, bo to też jest ważne. My tutaj mówimy o tej dwójce filmowej, ale tak naprawdę myślę, że dla większości czytelników to naprawdę ogromna, ogromna większość tych postaci, które się tutaj przewijają, to są zupełnie nowe twarze.
Tak.
No wszystko, no bo te klany, te syndykaty są nowe, Nakano Lash, Oris, Tonga, Valance, no to są wszystko nowe postaci, nie? Plus całe ekipy ich, także poza tymi kilkoma postaciami to nie ma nic i tylko ten komiks nawiązuje gdzieś tam, tu pojawi się Eriadu, tu jest wspomniana Lady Proxima, ale to są takie tam nawiązania, nie? A postaci są wszystko nowe.
Dokładnie, dokładnie. A ja mówię, że ten wątek Fetta dla mnie w ogóle się średnio trzyma kupy, bo po pierwsze mnie zirytowało, że widzimy go na pokładzie już mającego Hana Solo, co jest po prostu dla mnie naprawdę arcykretyńskie, że wiecie, tutaj tyle zachodu było o Hana, a my go widzimy akurat w momencie, kiedy go zdobył i postanawia ruszyć za inną misją, mając go na pokładzie. Głupie, bezdennie, ale też ja mam w ogóle, wam powiem, problem trochę z tym właśnie wątkiem głównym, ale głównie też właśnie w kontekście tego, jakim przekoksem teraz jest tutaj Boba Fett, czy jak jest prezentowany. No bo my teoretycznie mamy zasugerowane w tym pierwszym zeszycie, więc to nie jest jakiś tam spoiler, że ta akcja doprowadziła, że cała ta nasza ekipa biorąca w niej udział no, była pod obstrzałem w pewien sposób, nie? Że oni wszyscy odczuli poważne reperkusje i między innymi to ma powodować, że teraz wszyscy się rzucili z powrotem za Nakano Lash, no bo sporo przez nią wycierpieli, tylko no, mamy tutaj w którymś momencie też włączone do gry te klany i przyznam się szczerze, że ja tego nie ogarniam. W tym sensie, że jeżeli te konsekwencje dla tych postaci były, to dlaczego oni wszyscy funkcjonują i w ramach gildii łowców, i funkcjonują w ogóle w tym świecie przedstawionym, w tym półświatku. I te dwa potężne syndykaty nijak się nimi nie zajęły przez ten czas, to wydaje mi się takie mocno naciągane, a mówię, a w szczególności właśnie w kontekście Fetta, który no tutaj jest prezentowany jako taki jakiś właśnie uber łowca nagród, no więc wiecie, no albo konsekwencje poważne, albo zero konsekwencji i właśnie, nie wiem, wybicie się na sławę i zostanie, po takie pozostanie gwiazdą w tym środowisku. No, bardzo to dla mnie jest dyskusyjne.
Ale ta jego motywacja też jest z dupy, bo w zasadzie jej nie ma, tak? Bo tak jak mówisz, ta pierwsza akcja każdemu z tych łowców w życie w jakiś sposób potargała, a Fetta po prostu...
No ale tego nie widzimy. Oni o tym tylko wszyscy mówią, że
Znaczy tak, ale
No, ale motywacją jest zemsta, nie?
wszyscy...
No, motywacją jest zemsta.
w przypadku Fetta to jest bardziej powiedziane, że jego to wkurzyło, tak? Nawet jest w którymś momencie powiedziane wprost, że słuchaj, ciebie... Ty wyszedłeś z tego cało, tak? Czy bez szwanku. Wiadomo, że okej, tam on zrobił coś głupiego, nie z własnej winy, ale jakby on wyszedł z tego bez szwanku, można powiedzieć w pewien sposób.
Nie no, ale ja w ogóle nie czuję tutaj właśnie tych konsekwencji, bo tak po prawdzie to my widzimy, że...
Ja to jestem w stanie zrozumieć, wiesz co, no nie powiedziano nam tego wprost, ale można sobie dopowiedzieć, no nie wymagam chyba, żeby mi powiedziano, no skoro widzimy, że oni dalej funkcjonują, no to jakoś to zostało dogadane, nie? My za to nie odpowiadaliśmy, my w tym uczestniczyliśmy, poniesiemy jakieś konsekwencje, czy to finansowe, czy jakieś inne. No podejrzewam, że po prostu ich życie nie było jakoś tam usłane różami przez te kilka miesięcy, ale mogli normalnie funkcjonować, pracować, wykonywać zlecenia, tylko nie wiem, no 30% więcej na przykład płacić, nie?
No może tak, może tak.
Albo coś.
Mi trochę tego brakowało mimo wszystko, bo widzimy te konsekwencje dla Valance'a. I wiecie, i dlatego trochę mówię, że to się tak średnio trzyma kupy w kontekście tych pozostałych, bo w zasadzie wszyscy gadają o konsekwencjach, a jedyną postacią, która te konsekwencje realnie jakby poniosła, przynajmniej na kartach komiksu, jest Valance, nie? Więc to jest dziwne, tym bardziej, że on jest jako jedyna postać przedstawiana, która <laughs> do Nakano wątów nie ma, mimo że no tutaj akurat ona by mogła mieć tak naprawdę z nią problem, nie? Więc no, takie, no bardzo dyskusyjnie to jest napisane po prostu.
On się mógł nie zgodzić na warunki i dlatego <laughs> dla niego są konsekwencje. No ale dobra, to jest coś, co jest dopowiedziane, nie? Czego nie ma
No, prawda.
No właśnie, to już to znowu, to już kuleje, tak jak my sobie to musimy sami dopowiadać, no to nie tak to powinno wyglądać.
w komiksie. Okej, rozumiem. No. <laughs> Ale mnie akurat ten wątek jakoś nie bolał strasznie. Może będzie kiedyś wyjaśniony, może nie. Zobaczymy. Dobrze. Jeszcze coś o fabule?
Znaczy, no tak jak powiedziałem, tam w którymś momencie na początku wydaje mi się, że takim jedynym plusem czy iskierką nadziei dla mnie jest to, że sam ten pomysł mi się podoba. Tak jak całe wykonanie i cały komiks, ten cały pierwszy album mi się nie podobał, to wydaje mi się, że naprawdę ten pomysł to jest coś takiego, z czego można ukręcić ciekawą fabułkę. Taką trochę na zasadzie właśnie zabili go i uciekł, ganiankę po kosmosie, ale czuję tutaj potencjał. No tylko, że niestety to nadal pisze ta sama osoba, więc jeżeli tak zwaliła pierwszy tom w moich oczach, no to trochę nie wiem, czy udaje się z tego jakoś tam ciekawego, intrygującego pomysłu ukręcić coś fajnego. No ale to się przekonamy wkrótce.
No jak akcja trochę nie wyhamuje, to faktycznie myślę, że będzie można tylko komiks spisać na straty. Natomiast jeśli on faktycznie zrezygnuje z tego nadmiaru akcji i pójdziemy trochę w... No to jak mówisz, może zabili go i uciekł, może taką tułaczkę, może coś w stylu Mandalorianina i takiego od questa do questa, tak?
Mhm.
Bo to jest coś, co jak nie wiem, jak ścigany, tak? Serial, to można ciągnąć, kurde, latami, tak? I to się może nie wyczerpać, więc no potencjału tutaj jest bardzo dużo, to naprawdę można do usranej śmierci ciągnąć, ale podejrzewam, że raczej będą chcieli to względnie szybko skończyć i następne tomy będą raczej takie jak ten pierwszy.
A ja w sumie nie widzę wielkiego potencjału na przyszłość. To znaczy, jeśli ograniczymy się do łowców nagród i ich przygód, no to okej, spoko, ale jednak osią tej historii jest nowy dziedzic, no bo oba syndykaty straciły bezpośrednich dziedziców, a tutaj jest, okazało się, że mieliśmy historię Romea i Julii w Gwiezdnych Wojnach, przy czym tutaj no potomek pozostał, nie?
Tylko że Romeo chciał zabić Julię.
I jest ktoś, kto może gdzieś tam kiedyś zjednoczyć te dwa syndykaty i stać się albo jednym wielkim królem zbrodni, albo nie. I w sumie nie wiem za bardzo, czy ktoś będzie chciał na niego polować, a jak tak, to czemu?
No już mamy zasugerowane, że będą chcieli na niego polować, no bo tu jest ta jakaś pani generał, nie?
I co tutaj... No wiem, no niby, no mamy, ale no chyba, że... No, ale no nie wiem, no nie widzę dlatego. Dla mnie ten jeden tom zamyka pewną historię, ciekawą, chociaż taką naprawdę prostą, krótką i banalną, a rozdmuchaną wybuchami i strzelankami, ale tak ja na chwilę obecną nie mam pomysłu, co tutaj dalej z tym pociągnąć.
Dla mnie ten potencjał tkwi trochę w tym, że oni w tej chwili mogą pokazać tą tułaczkę Valance'a i tej dziedziczki. Wybaczcie, ale imienia już nie pamiętam.
To jest nieistotne. Czyli taki Mando i Baby Yoda, jo?
Tak, ale trochę tak, bo tu mówię, to można faktycznie ciągnąć miesiącami, gdzieś tam trochę wpleść tej mitologii i znowu pójść w jakieś takie, wiecie, historię numeru. I to mówię, ja widzę tutaj ten potencjał, bo sama ta historia, ona się musi względnie szybko skończyć i no, tak jak mówisz, nie można jej ciągnąć w nieskończoność.
Dobrze, a wizualnie? Ja wam powiem krótko, że okej, podobało mi się. To jest komiks oparty głównie na rysowaniu różnych ras i zbroi. I to wypada dobrze. Tutaj statków to w zasadzie, nie no nawet jak mamy statki, to też jest okej. Dla mnie się sprawdza ten rysownik, przy czym no to znów wychodzi fabuła, nie? Że większość tych rysunków to jest gdzieś tam wykrzywiona twarz w złości, strzelanka, bitwa, wyszczerzone zęby i wybuchy i ogień i lasery i tak dalej.
Wybuchy, no.
Także no patrząc na cały komiks, to taka jest papka po prostu, ale Gdzieś tam patrząc sobie szczegółowo na dane postaci, to wydaje mi się, że ten rysownik całkiem nieźle się sprawdza w tym świecie.
I dużo wyrazów dźwiękonaśladowczych. Jakoś mi się nie rzuciło to w przypadku poprzednich dwóch komiksów, a tutaj było tego dość sporo. Może przez to, że jest dużo akcji, tak, więc było to potrzebne, żeby trochę tej dynamiki dodać.
No bo dużo akcji.
Dla mnie fajnie, na pewno lepiej niż Vader, tak, bo trudno było to gorzej zrobić.
Znaczy nie, tutaj wizualnie akurat to jest bardzo na plus moim zdaniem, bo jest spoko ten rysownik i akurat on robi też coś, co ja dosyć lubię i akurat z jednej strony może to znowu też potęguje ten efekt przeładowania w tym komiksie konkretnym w powiązaniu ze scenariuszem, ale on tak bardzo się stara na maksa zapełnić planszę, mam wrażenie, że wiecie, jest bardzo dużo szczegółów w kadrach, nie wiem, jak postaci są rysowane, to tam czy zbroje, czy strój danej postaci jest zawsze jakaś też taka pełna szczegółów i to jest w sumie fajne, bo jakoś mam wrażenie, że często to jest trochę tak, że to tak schodzi trochę na dalszy plan, a tutaj mam wrażenie, że nawet tła są zawsze upakowane po prostu jakimiś szczególikami, więc to spoko.
Mhm.
Wizualnie dobry komiks.
No dobra, no to będzie tyle. I tak myślałem, że nam ten komiks dużo mniej czasu zajmie. Także chwilowo mamy wolne od komiksów gwiezdnowojennych. Jeszcze jedna książka przed nami, także panowie czytajcie, bo to wypada szybko omówić. A za dzisiejszą rozmowę wam dziękuję.
Dzięki.
Dzięki i do usłyszenia. Hej.
I do usłyszenia w przyszłości. Cześć.
You finished? That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do? It's over. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!